Kierujemy się na sam dół tego całego tutaj wzgórza. Zobaczymy. Strada Giovanni Paolo. Kaktusiki po lewej. Co?
Wieczorem będzie ładnie oświetlone.
No. Pokaż się, Małgoń. Przeszliśmy z samej góry. Teraz będziemy się kierować na sam dół. O, jak widać tutaj piękne winorośle. O, tu i tam się to ciągnie do samego końca. O, a tu sobie jaszczurka idzie po. Proszę. Masiopka. Sobie ucieka? <laughs> Idziemy cały czas winoroślami. Proszę bardzo, jakie winogronka. Jak u babci na działce. Tylko tu deczko bardziej. Jesteśmy już coraz niżej. Nasze ukochane palemki. Plus, proszę bardzo. Coś pięknego. Już jest ponad 30 stopni, jest dopiero 10. Ledwo żyjemy. No ale to chcieliśmy. Wyszliśmy z tych zaułków. Tyleśmy przeszli. Byliśmy tam na samej górze. To jest taki jakiś parkinżek koło kościoła. O i teraz prawdopodobnie się tam będziemy starali wyspinać. Zobaczymy, czy się uda. A więc tak. Mieliśmy iść na górę, ale zmiana planów, jak całe życie u nas.
Zmiana planu.
Piękne ukwietnienie. Słychać wodę. Proszę bardzo. Coś pięknego. Jak w dżungli. I o skwarze już nie chcę nawet mówić, bo to już mam całą koszulę mokrą. O. Tam będziemy szli na sam dół. Idziemy w dół. A gdzie dojdziemy? Zobaczymy. Właśnie idziemy aleją drzew. Ale zobaczcie, jakie... Nie. Nie wiem, jak to możliwe. Jest koniec sierpnia, jest taki skwar, a tu liście już pospadały. Nie rozumiem tego. Że to jest szczyt chyba sezonu. To ile tu musi być stopni, żeby liście nie spadały? I dalej idziemy aleją drzew. Pięknie ptaszki grają. Ty co to jest w ogóle, nie?
No, jakieś tak.
Chyba bąszcze. Tutaj, gdzie jesteśmy teraz. No tutaj, gdzie mieszkamy. W klasztorku. To jest gaj oliwkowy. Tu są oliwki. Całe długie takie oliwki. I z tego, co Małgonia mówi, to raz na 2 lata są zbiory.
Mhm. Owocują.
Spróbuję przybliżyć te oliwki. Czekaj, czekaj. O, są. To są te oliwki. Widzicie?
Mhm.
Weszliśmy troszkę od tego klasztorku, gdzie jesteśmy. Teraz chcę tu pokazać, jaka gigantyczna jest przepaść. Proszę. O. A my tu sobie stoimy, jak widać. O, zaraz tu zejdziemy, pójdziemy tędy. No i tam. Cicho. Tutaj filmujemy. Nie wiem, czy nam się tam uda zejść. Prawdopodobnie nie. Już jest troszkę za późno, a mamy niecałą godzinę do kolacji, więc... O. Ale tu jest po prostu, no... Coś niesamowitego, jak to jest wysoko. Spadasz już, koniec. Adio, atengo, niskomili bluci, elika. Teraz można zobaczyć to w pełnej okazałości. Jeden wielki las na dole. A my na samym wzgórzu. Tam jest ta droga, co przed chwilą pokazywałem. O. Proszę, jakie skały. Coś niesamowitego. Stamtąd przyszliśmy. O, tu gdzie pokazuję. Dokładnie. Super. Delikusi wiatr. No i teraz nie wiem, czy tu pójdziemy tu?
Nie, to już nie ma drogi.
Tu jest akurat jakieś zamknięcie. Nie wiem, po co to zostało zrobione. O, takie. No i się wyczłapaliśmy na samą górę. Już słońca nie ma. Proszę, jakie widoki. Uff. I wracamy na kolację. Powolutku wyjeżdżamy z Castel Sant'Elia. Kierujemy się na plażę Santa Severa. Do przejechania mamy 70 ponad kilometrów, także niedaleko. Już zaczyna grzać, już prawie 30 stopni jest. Szok.
At the end of the road.
I znowu się będziemy tak kierować pewnie jak na to jezioro.
Turn left in 200 meters at the end of the road.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.